Żona psychopaty to tytuł najnowszej książki Teresy Opoki, której promocja odbyła się w Resursie Obywatelskiej. Książka opowiada o młodej kobiecie, Majce, która na początku studiów poznaje Edwarda, mężczyznę, który na każdym kroku okazuje jej swą miłość i uwielbienie. Wkrótce biorą ślub i nagle wszystko się zmienia. Edward okazuje się być okrutnym i bezwzględnym psychopatą. Po kilkunastu latach męczarni Majka decyduje się odmienić swój los i los swoich dzieci. Teresa Opoka jest radomianką. Ukończyła Wydział Historii na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Debiutowała tomikiem wierszy Przypadki. Jest autorką kilku powieści, między innymi Kocie oczy, Wyspa kobiet. Jej dramat Pątniczki wyróżniono na Festiwalu Sztuk Odważnych w Radomiu w 2006 roku. Podczas spotkania z czytelnikami autorka opowiedziała między innymi, jak rozpoczęła się jej przygoda z pisaniem.
Jak zaczęłam czytać, coś bardzo mi się podobało, czytałam, czytałam i nagle taki przebłysk, przecież ja też bym tak potrafił, a ja też bym tak potrafił. I nawet podejmowałam próby, no i te próby okazywały się niepowodzeniem, bo co innego, myśli się bardzo szybko, nie umiałam tego skorelować, że piorunem się myśli, a pisze się wolno. Kiedy napisałam jedno słowo, to ja już byłam gdzieś na piątej przecznicy, prawda, gdzieś myślą i nie umiałam tego opanować. To jest naprawdę, nie jest to proste.
Jednym ze znaków rozpoznawczych świętości jest dobro. Dobro, które przyciąga uwagę, którego istnienie trudno podważyć także przeciwnikom osoby świętej. Nawet jeśli z homilii i nauk Jana Pawła II pamiętamy niewiele, to prawie niemożliwe było, żeby podczas jego pielgrzymek do Polski nie poczuć czegoś, co chwytało za serce. Na przykład atmosfery wyjątkowej wspólnoty. Te nadzwyczajne wspomnienia odżyły podczas kanonizacji Karola Wojtyły, a przypomina je także wystawa pod tytułem Radomskie Ślady Świętości, otwarta ostatnio w Resursie Obywatelskiej.
Są wśród nas ludzie, których młodość przeszła razem z papieżem. Z małych dzieci stali się dorosłymi i wydawałoby się, że papież będzie zawsze. I z chwilą, kiedy papież odszedł, to naród pogrążył się w smutku. Wszyscy pamiętamy te tłumy, tą jedność każdego z nas, ten płacz, ten smutek, który nas wtedy połączył. I dzisiaj, proszę Państwa, na nowo można powiedzieć, że również się łączymy.
Ekspozycja prezentuje różne okoliczności wizyt Karola Wojtyły na ziemi radomskiej oraz tytułowe ślady świętości. Począwszy od peregrynacji obrazu Matki Bożej Częstochowskiej w 1972 roku, kiedy przyszły papież był w Radomiu jeszcze jako kardynał, przez papieską wizytę i mszę na lotnisku na Sadkowie w 1991 roku, aż do odwiedzin radomian w Watykanie podczas licznych audiencji i pielgrzymek, które odbywali na przykład miejscy radni. Tadeusz Derlatka nie tylko był przewodniczącym Rady Miejskiej w czasie, kiedy Janowi Pawłowi II przyznane zostało honorowe obywatelstwo Radomia. W kontekście polskiego papieża warto zapamiętać go jako architekta kierującego zespołem, który zbudował ołtarz na radomskim lotnisku na okazję mszy papieskiej. Stąd na wystawie prezentowane są projekty tego ołtarza.
Pod tą płaszczyzną ołtarzową umieszczono zakrystię. Te zakrystię tutaj wyposażyliśmy troszeczkę w nietypowy sposób, zawierzyliśmy twórcom ludowym. Z Muzeum Wsi Radomskiej wypożyczone były 14 polichromowanych stacji drogi krzyżowej, stylowe meble, kilimy, dywany, piękna okazała palma. Jak się okazało, zwrócili na to uwagę dostojnicy papiescy.
Temat czwartej pielgrzymki papieża Polaka do ojczyzny stanowi dużą część ekspozycji. Zdjęcia fotoreporterów Polskiej Agencji Prasowej i Centralnej Agencji Fotograficznej zawisły w resursie głównie dzięki Wojciechowi Stanowi.
Pracowałem w Papie Cafie i najdłuższą pielgrzymkę Polski, to właśnie była czwarta, fotografowało nas w 15 miejscach. Wystawa oczywiście nie jest pełna, bo i miejsca nie było, no i trochę się zużyła. Niektóre rzeczy nie można było pokazać.
Cieszę się, że wystawa, że pielgrzymka miała apogeum w Częstochowie, które się skończyło autorskim moim albumem o spotkaniu papieża z młodzieżą świata.
Kolejnymi sekcjami wystawy są fotografie poświęcone wizycie Jana Pawła II w Radomiu 4 czerwca 1991 roku oraz diecezjalnym wspomnieniom kardynała Wojtyły. Jak sama nazwa wskazuje, te ostatnie dotyczą wcześniejszych wizyt przyszłego papieża na ziemi radomskiej. Wszystkie wymienione zdjęcia i dokumenty pochodzą ze zbiorów Wyższego Seminarium Duchownego w Radomiu, redakcji Gościa Niedzielnego Jerzego Kutkowskiego i księdza Edwarda Poniewierskiego.
Zapamiętałem tak z komentarza na procesję z darami pewien fakt, który dobrze ilustruje też, daje dobre świadectwo o społeczeństwie naszej diecezji. Otóż wtedy wspomniałem, że niesiemy wszyscy wraz z darami ołtarzowymi także i 36 tysięcy dniówek, które diecezjanie nasi przepracowali przy budowie seminarium. To był taki szczególny dar, który wtedy wobec Ojca Świętego Panu Bogu oddawaliśmy.
Rodzina szkół Jana Pawła II sięga daleko poza terytorium Polski. Ale pomysł na jej powstanie narodził się w Radomiu. Oczywiście w Zespole Szkół Integracyjnych imienia Jana Pawła II. Specjalnie na potrzeby wystawy dyrektor placówki Halina Marciniak zebrała dokumenty i zdjęcia poświęcone temu szczególnemu stowarzyszeniu. Muzyczną grupę szkolną, zespół Wesołych Świąt, tworzą uczniowie ZSI z Radomia. W Resursie zabrzmiały Barka, Abba Ojcze i Nie lękajcie się.
Ty jesteś skałą zbawienia, jedyną naszą ostoją. Przychodzimy do Ciebie po światło, ulecz nasze serca, zmartwychwstać daj. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami.
Ostatnim elementem ekspozycji jest fragment cyklu wystaw poświęconych honorowym obywatelom miasta Radomia, przygotowanych przez Klub Środowisk Twórczych Łaźnia. Radomskie Ślady Świętości świętego Jana Pawła II będzie można oglądać w Resursie Obywatelskiej do 18 maja. Zapraszamy!